Partnerem odcinka jest R R Moto, czyli największy sklep motocyklowy posiadający w swojej ofercie odzież i akcesoria dla motocyklisty, największy wybór w jednym miejscu, fachowa obsługa i pomoc. Polecam serdecznie.
O, jedziemy.
Uuu, co jest? Bardzo mi się motocykl ślizga, ale w sumie stał długo.
Oponki do, do zmiany.
Nowe są, tak? Mają przejechane dwa tysiące.
A, no to już nie nowe. No, prawie nowe.
Słuchaj, no... Są tacy, co by te dwa tysiące dwa dni szepnęli, co nie?
No, to co, gdzie jedziemy? Na miasto? Może na aleję?
Możemy.
Dobra.
Ale leje, tam się gówno dzieje.
<laughs>
Ale to jedziemy sobie jakąś fajniejszą drogą, tu w lewo?
No dawaj.
Albo chuj, jedziemy prosto.
No to <laughs> się zdecyduj, ty.
Prosto, przejdziemy sobie przez same aleje, a nie ten, a nie tam dookoła.
A, wiem gdzie jesteśmy. Ale to tu nie, nie skręcimy w nie. Znaczy skręcimy.
Krę- skręcimy.
Ale nie koło Jasnej Góry.
Nie, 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 skręcimy sobie tam, gdzie ostatnio kota prawie rozjechałem.
Aha. <laughs> Właśnie o tym kocie wspominaliśmy, nie?
Mówiłam o tym. A teraz słyszysz dobrze?
Tak? Słyszę ci zajebiście.
Słyszysz ją dobrze?
Tak, a ciebie jeszcze lepiej.
No, tylko ty masz jakieś problemy ze mną ostatnio.
Krzysiek sobie do kamery wycisza ten y, mikrofon, znaczy twój interkom.
No, to też.
No to jak mówisz tak chociaż trochę lżej, a, no to, a mnie słyszy prawie, że dobrze, to się po prostu słyszy jeszcze gorzej.
Ty, słuchaj, wiesz, że my się połączyliśmy, bo byliśmy wczoraj, e, testowaliśmy K T M-y, nie?
Mhm.
I były dwa inne interkomy, bo byliśmy w... Ile nas było? Szóstka?
Tak.
I połączyli się wszyscy, a dwie osoby miały inne interkomy.
A jakie?
Seny?
No właśnie, ja myślę, jak to Cardo połączyć, bo to Cardo teoretycznie idzie na meszu Seny, co nie?
Podobno da się.
No właśnie, podobno tak, tylko nie wiem, jak to zrobić.
Trzeba pokombinować. Grzeje cię, Aniu?
Tak, bardzo.
To się cieszę. A, tutaj w lewo.
W ogóle nie jest mi zimno.
Nie jest ci zimno?
Nie, jest tak samo jak dzień. Nawet lepiej.
To dobrze. Co, palisz lacia, czy co?
Nie, szkoda mi już jej.
Makareny możesz zatańczyć.
Zapomniałem nóżki rozwinąć.
O.
Gdzie na czerwonym? Czerwony siedzi tak, żeby nikt nie widział. A ja widziałem. Pół Polski, pół Polski teraz zobaczy.
No, ja, te... ja też widziałem.
Czy słyszysz, jak ten wydech mi strzela?
Co, właśnie coś strzeliło przed chwilą.
Ten w, w ogóle bulgocze jak poje...
Coś było, no.
Mam katalizator, więc teoretycznie nawet nie powinny iść marchewy. Przyłożyłem sobie dzisiaj łapę, bo tak sobie wiesz, czasami, że czasami żeby ogrzać łapy, przykładam sobie do wydechu, bo i tak mi nie wystrzeli marchewa i tak, co nie?
Uważaj na koty. No.
To jest to słynne miejsce.
Jak mi marchewą dzisiaj, jak mi marchewą dzisiaj jebło, to myślałem, że rękawiczkę mi spaliło.
No, zobacz, pięćsetka takie rzeczy robi.
No.
Co, Aniu, mówiłaś?
To było to słynne miejsce z kotem?
Tak.
Tak, to było miejsce z kotem, no.
Centralnie, centralnie pod moją pracą.
Musimy sobie jakieś Instastory walnąć. Zawrócimy tu, co?
No, czekaj, bo puszczą nas chyba.
Chyba. Nie, parkuję.
Chyba że w sumie jest mały ruch, to tu, tu chcemy na środku alei sobie walnąć zdjęcia, na tle Jasnej Góry. To zjedź na prawo.
Ty, ja bym włączył naświetlanie, no.
Zjedź na prawo. Masz samochód z tyłu, zjedź za prawo.
A to tam byśmy musieli do końca podjechać.
Do końca?
No.
To zróbmy tak, wróćcie tam, gdzie byliśmy. Wykręcisz? Jeszcze wykręcisz.
Ech. Wykręcę. No, walniemy ładną fotę z naświetlaniem.
Ty to lubisz jeździć z plecakiem, co nie?
No.
A ja powiem ci, mam mały dylemat, no bo moja dziewczyna jest tylko trochę niższa ode mnie i już tak jest coś kiepsko.
Kiepsko.
O, to już nie, no motocykl większy kupię teraz to.
A co tu się dzieje?
Dobra, zgaś po prostu silnik. Czy tam chcemy?
Tu? Nie.
To ładnie.
Nie, no dobra, ustaw się przodem do mnie.
Przodem myślę, że takie ustawimy, wiesz, ze skosa.
Przodem, przodem.
Ładnie to wygląda bardzo.
Ładnie, no. O Jezu, ja ci nie odepnę tego teraz, ty.
To ja sobie odepnę daj.
Tego się z lampą nie robi.
Jeszcze bym tak ustawił, wiesz, przodem, ale tak, żeby był po skosie i się tak w literkę V spotykały. Ustawimy je tak po środku, żeby tu się koła stykały ze sobą, żeby dochodziły przez tą linię.
Aha. No dobra. A mocno? Wy... Tak?
Tak, żeby dupy przechodziły przez tą linię, jakby całego kwadratu.
Tak?
Ja myślałem, czekaj.
Tak?
Co jest? Co to było?
Była taka rakieta, że ona wiedziała, że jak się pali czerwone, to ona jej zahamuje.
<laughs>
Mnie się podoba, ludzie mają nieraz awarię w samochodach, że jadą, świecą im się awaryjne i cały czas alarm wyje. I no jest tak nieraz.
Czemu tak?
I uwielbiam, na przykład jadę sobie po jakiejś drodze takiej typowo wiejskiej, kurwa, zero ruchu i mija mnie jeden samochód, kurwa, awaryjny z wyjącym alarmem.
Tak? A to czekaj, ja by, było coś takiego, co ja się z takim czymś spotkałem.
A nawet nie wiem, czy to nie było w Poraju, jak wyjeżdżaliśmy od nas z, z ten, z nadwody.
Ty, no było coś!
No, to, to, to tam było. No, na, na filmiku to masz nawet chyba.
No, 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 no.
Co na burgerach byliśmy potem.
Tak, tak, dokładnie. Wow, co ty to robisz?
Kurwa, czekaj, bo ja tak nie lubię, jak jakaś butelka leży jeszcze zakręcona, kurwa, na drodze. Bo tam samochodem to chuj, a motocyklem tylko wyjebać się taką idzie. Śmieciarze.
<laughs>
Masz jakiś kurwa problem?
Czemu ludzie po sobie nie sprzątają? Ja nie wiem.
Nie mam pojęcia.
Jest tak ciężko wrzucić do kosza, naprawdę.
Bardzo nieładnie.
Dobrze. Krzysiu stawi filmik, sprzątamy miasto nocą.
Kurwa.
To
<laughs> Sprzątamy miasto nocą. Ja cię mam, generalnie ciebie słychać teraz bardzo głośno, więc staraj się mówić, nie, krzy, nie, nie krzycz, nie krzycz po prostu.
Dobra. Dobrze. Co tu się dzieje dzisiaj? A raczej działo?
Coś się działo, no, bo sprzątają. Stoliki jakieś, kur... Co tu się... Kiełbasy jedli na tych stolikach, czy co? Ty, na bieganie patrz ile ludzi.
Co, co jest do cholery? E, jesteście?
No?
Tak?
Okej, na hasło jakie wielkie pachołki Siri mi się uruchomiła.
Siri ci się uruchomiła?
Tak.
Gdzie ty jedziesz?
W prawo. Strzał...
Aha, dobra.
Strzałka była.
No dobra, dobra.
Jakie obklejone auto.
To.
Każda, każda naklejka daje plus pięć do prędkości. <laughs>
Ten chyba przechodzi przez prędkość, prędkość światła już. Ty, opowiem ci, jaką miałem wczoraj sytuację. Wróciłem do, do mieszkania z zakupów, wchodzę, zamykam, za, przekręcam zamek. Pierwszy raz przekręcam, drugi raz przekręcam i czuję, jak ta rączka od przekręcania normalnie się zrywa i mogę sobie tak pokręcić.
Kluczem?
Tą rączką, tą gałką do, do zamykania zamka.
A, no, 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 no.
I w tym momencie nie byłem w stanie już się otworzyć.
No i co zrobiłeś? Wyjebałeś te drzwi czy co?
Tak myślałem, czy wyrwać drzwi, czy wy, wyciągać je z zawiasów, czy co ja mam w ogóle zrobić, czy po ślusarza jakiegoś dzwonić, bo nie mogę wyjść z mieszkania.
No.
dwudziesta trzecia, więc nie bardzo mogę hałasować, bo wszyscy sąsiedzi obok już by mieli problem. Ale znalazłem wkrętarkę przypadkiem zupełnie w sypialni i <laughs> wziąłem się za wykręcanie zamka i wykręciłem ten zamek, po prostu wyszedłem.
Aha, i tyle?
No.
Aha. A no, naprawiłeś to później czy co?
Nie, nie mam zamka.
Aha.
Czekam aż...
<laughs>
No czekam aż otworzą sklepy jutro. No jeszcze dolny, co nie, bo to górny mi się za, zatrzasnął.
Tam był jakiś koleś, który jadł kebaba, ale jadł go w taki sposób, jakby nigdy kebaba nie jadł.
<laughs> Dlaczego?
No nie wiem, tak po prostu taka radość z jedzenia, widziałem to w jego oczach.
Jak zdrówko? Dobrze. Słucham? Kaca, a.
Kaca, kaca leczy.
Kaca, a to, a bo to soczek jest. Rozumiem. Dobry? No ale kaca o dwudziestej trzeciej? Późno na kaca. To wczorajszy jeszcze? To wczorajszy kac jeszcze? Kurwa, długo cię trzyma. Zdrowia.
Ja pierdolę.
Eryk, kurwa.
No co?
<laughs> Dobre, dobre.
A dzisiaj, dzisiaj z jednym też tak pogadałem, u kolegi pod blokiem stałem, Menel nas zaczepił, a tamtemu to myślałem, że on musiał pierdolić naprawdę, bo, bo już się na mnie słowami rzucał.
No. <laughs>
Ja do niego pół żartem, pół serio, a ten mi mówi, że ja go obrażam.
Trzeba było powiedzieć, że żartujesz.
Ty nie, no bo on, on do mnie mówi, że fajny sprzęt i pewnie wszystkie laski na niego lecą. Mówię, chłopie, jak pod drzawką staję, to kurwy w drzwiach się duszą.
<laughs>
A ten do mnie, ty, od razu z pyskiem, że go od kurwy wyzwałem i że generalnie co ja sobie wyobrażam.
Aha, czekaj, ile mamy jeszcze litrów paliwa? osiem sześć spalone, czyli mamy sześć litrów. sześć litrów, no. Czyli mamy na sto kilometrów. A, to nie, nie tankujemy dzisiaj, Ania. trzy tysiące kilometrów przejechane już.
Nie, nieprawda.
Co nieprawda?
Nie masz trzech tysięcy.
dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy.
Kasa leczy o dwudziestej trzeciej. Przecież to wygląda na gościa, który całe życie kasa leczy.
No, tak wygląda. Czy ja się tam gdzieś wysiusiam, bo mi się siusiu chce?
No machaj.
Wyciusiasz. Do rzeki wysikasz się.
Zajebiście. Nie, do rzeki nie chcę.
A w krzaczki?
Eee, no, w krzaczki chętnie.
Chętnie.
To zaro- zarośla przy rzece. Kurde, ja ostatnio strasznie szybko jeżdżę.
No, zostawiasz mnie w tyle, stary.
Właśnie zapomniałem się przez chwilę.
Gdzie ty jesteś? O matko, tam jest. A, bo tu, tu skręcamy.
No.
Stodoła, tu jest ta restauracja. O, tu byliśmy, Aniu, ostatnio autem, autem.
Tak, tak, tak. Ogólnie tutaj w treku możesz sobie wykupić taką wycieczkę na B M, na B M W G S-ach wzdłuż jakichś tam rzeki i innych offroadowych tych.
No.
Czy tam G S-ach, no tych lżejszych adventurach.
A tutaj, byłem tu też kiedyś.
Ale most się nie świeci dzisiaj, czekaj. Bo to bez...
O, to dupa. To ja się i tak odleję, ty.
Bez, bez sensu, jak most się nie świeci.
A ja się i tak odleję.
No nie no, odlać się musisz, to nie?
<laughs> Jak ty, Eryk, słyszysz, Anię? Jak jedziemy szybciej, powiedzmy?
Normalnie.
Wyłącz moto.
Masz jakiś problem ze mną.
Ja nie wiem, o co chodzi.
Ania brzmi normalnie, jak Ania.
A czekaj. Rozłączymy cię teraz.
A teraz? No dobra, teraz jestem za...
No teraz to stoimy, to wiesz.
Za piękny ulep.
A mów coś, Ania.
Halo, halo.
No słabiej jak Eryka, zdecydowanie.
No ale skoro Eryk mnie słyszy, to ja nie wiem, o co ci chodzi.
Nie wiem.
Po prostu Ania, Ania ciszej mówi.
Co robię?
A mów tak. Halo!
Halo!
Jeszcze raz.
Halo!
Halo!
No, lepiej.
Mam tak krzyczeć całą drogę?
No jak jedziemy, to mów po prostu głośniejszym tonem.
Są ludzie stoją w tym sklepie i patrzą na nas.
No. Nie, to są manekiny, ja pierdzielę!
Manekiny, no.
Gościu! Boże, ale mnie przestraszyłeś. Halo, Aniu?
<laughs>
Halo?
O, to...
Będę krzyczeć po prostu.
Nie krzycz! Ja bym jeszcze trochę ludzi pozaczepiał.
No to jedź na aleję.
No zaleje, bo nic innego się nie dzieje w tej Częstochowie.
<laughs> Aleje, tu się gówno dzieje.
Taka prawda. Zimno trochę!
<laughs> Ja pierdzielę z wami.
Czekaj, zgaś. Co tam? W krótkich spodenkach też. Z żużla wracasz? Z żużla wracasz? A. Z... A. To nie wiesz, jaki był wynik? To się nie dowiemy. To trzeba było rolkami do domu od razu jechać.
Mamy.
Powodzenia!
E, ty chyba se przypiorka nie zapiąłem, bo mi tam piździ trochę.
Zapnij.
Fiflok furkocze na wietrze.
<laughs> Furkocze na wietrze.
Miasto budzi się!
Boże.
O Jezu.
Nie krzycz tak, mówiłem ci coś.
A, sorry. Sportowy samochód marki Opel.
Opel Astra.
Asteroida. I zawsze chciałem tak pojechać na tej śmieciarce jak ten pan. Myślisz, że mnie wezmą?
<laughs> Pytaj.
Możesz spróbować.
Ja pierdykam, nie mogę.
Może na motorze akurat się uda. Jest! On tak...
Też tak mogę spróbować? Też tak mogę spróbować? Mogę? To czekajcie na mnie!
<laughs> Ja pierdzielę.
Nie zaczekali.
O.
Może przecież kierowca autobusu da mi się przejechać. O, czekaj.
Wątpię.
Mogę z motocyklem, bo paliwo drogie.
A jakby cię tak, może byś wjechał do autobusu, ty.
No właśnie chciałem go zapytać, czy mogę z motocyklem, bo paliwo drogie. Czekaj, jeszcze raz.
<laughs>
Cześć. Cześć. Chyba nie mogę. Uwaga, będzie ruszał.
No wiem.
Mmm. Śmieciarka. O.
No i zostali.
Kurde, zamiast awaryjnymi podziękować, to zatrąbiłem.
<laughs>
Ładny piesek.
Gdzie masz?
Naprawdę był.
A, no ładny, ładny.
Naprawdę był ładny, no.
O, słodko.
Ryneczek.
Co on odpierdala, ty?
Co mówisz?
O nie, bałem się, że ktoś tam wyjedzie z prawej strony.
<laughs> Znaczy ja generalnie jak gadam z ludźmi, zawsze mam taką, zawsze szykuję się taką ewidencję, że może być pierdol, więc zostawiam sobie motocykl na pozycji do ucieczki.
O, policja.
Policja?
Pan policjant w porządku pilnuje.
A to my w lewo jedziemy?
Oliwka, idź szybciej.
Tak, obserwuję.
No, chyba jej się spodobało.
No.
Panie! Ach, trzeba na zajezdnię jechać jakiegoś złapać. Ale ty...
To my w lewo, tak?
Przecież kiedyś jak jeszcze był I R T na y, Facebooku, a nie na Messengerze, to było zdjęcie, że komuś się motocykl zepsuł i ktoś motocy- motocyklem jechał w autobusie.
Co ty gadasz?
No było, jakbyś poszukał w tych, na grupie, w starych zdjęciach, to jest już to zdjęcie. I ja ma dokładki, to je... Ile tam musiało pianki montażowej pójść? Mój idol.
Albo trytytek.
A to już profesjonalna, profesjonalna robota.
Profesjonalna mówisz?
Jak to jest ten? Terminator!
Dawaj w lewo. Oj, kurde bele.
Znowu.
No, no, przez przypadek. <laughs> A ty specjalnie to zrobiłeś.
O, o, odmachałem ci. Miasto budzi się. Ej, tu są takie ładne lampeczki. Może tu byśmy chcieli fotkę. Ach, chuj.
Koło lampeczek?
Ładne, ładne.
Możemy fotkę z lampeczkami.
Chyba nie. Co, ty jedziesz z nami?
A to już wracamy?
No możemy wracać powoli.
No to was y, do któregoś tam momentu takiego normalnego odrzucę, co nie?
No dobra, spoko.
Jakiś herb czy coś takiego.
Dobra.
Po prostu nie chcę potem sam przez te lasy wracać.
No luzik, luzik. O kurde, pachnie mi tu coś. E, tu ustąp jest, stary.
Wiem, no ale to dopiero tutaj.
A czemu nie w lewo?
Bo tam są ee, zężki, a tu je miniemy.
Aha.
My jesteśmy, Krzysiu, uważni i słuchamy ludzi z YouTube'a, jak radzą jak jeździć.
<laughs>
Powiedzcie nam, czy tym razem pojechaliśmy dobrze.
Nie wiem, czy pojechaliśmy dobrze.
Tu generalnie mogliśmy też autostradą jechać, ale to zimno będzie.
Nie, nie, na autostradzie nie. Ciepło ci, Aniu?
Ciepło.
Tak?
Ale mi będzie zimno.
Grzeje cię ta kamizelka coś, czy nie?
Grzeje.
Czujesz cały czas?
Tak, na plecach najbardziej.
Co ona powiedziała, Eryk?
Że po plecach najbardziej.
Aha.
Widzisz, on mnie słyszy, tylko nie ty.
<laughs>
Kiedy ostatnio jechałem tak spokojnie, jak teraz, w tym momencie.
A w nocy to wiesz, trzeba jeździć spokojnie.
Znaczy wiesz, zwłaszcza tutaj są takie dziury, że...
Gdzie my jesteśmy teraz, ty?
To jest Lisiniec, Bałtyk mamy po lewej.
A, o widzisz, na, na tym, na Bałtyku nie byłaś ze mną jeszcze.
Gdzie? Na Bałtyku?
Bałtyk to jest takie fajne miejsce, gdzie dużo się dzieje.
Chodź, poka... Chodź, pokażemy. Mamy raptem pół kilometra do Bałtyku odtąd.
O, dobra. Dzieje się tam w ogóle coś teraz? Chyba, chyba nic, co?
O tej godzinie może być ciężko, ale sprawdzimy. Bałtyk to jest taki, taki zbiór yy, trzech sztucznych zbiorników wodnych. Przy dwa są połączone, trzeci jest osobno. No i generalnie jest taka infrastruktura, że tutaj jest plaża i tu się dzieją w weekendy imprezy takie nad, wiesz, na plaży. Zgaszone światła na parkingu, bo oszczędzają, ale normalnie tu jest w chuj samochodów, tak dalej, upalają kapora i inne takie. Jak jest impreza, to jest wszystko zawalone, bo jest tyle ludzi. Normalnie D J ci gra na plaży i tak dalej. I na razie jest tylko jeden ten akwen zagospodarowany z tą restauracją, a będą jeszcze pozostałe zrobione w przeciągu tam następnych dwóch lat. Tu masz tą taką infrastrukturę plaży i tak dalej i tak chyba gówno widać teraz.
No, tu jest plaża, tam jest woda. Tu są takie, tam jest parking, tam, parkiet, tam e, tańczą. Lody sobie można wziąć, kupić.
Ja tu... Tu jest klimacik, tylko tu jest klimacik w dzień, jak sobie przyjdziesz. Na lody, jak będę miał dziesięć tysięcy obserwujących na TikToku, to wjadę tutaj na piasek i zrobię fontannę.
E... <laughs> Siadaj,
Siadam.
Tylnym kołem.
nie zrobisz tego.
Zrobię. Jak będę miał dziesięć tysięcy, to przyjadę i zrobię.
Na TikToku?
Na TikToku.
A na Instagramie?
Na Instagramie tam czterysta i nie pokładam dużych nadziei w tym Instagramie.
To jak to powiesz, to może wtedy będzie wie- szybciej to dziesięć tysięcy.
Nie, wystarczy albo TikTok, albo Instagram, które pierwsze. No i teraz tak, jak pojedziemy w lewo, to trafimy na, od razu na te mijanki. To jest bez sensu.
Na co trafimy?
Na te zwężki.
A.
Bo to już jest jakby tutaj jest ta główna droga, co nie? Na lewo od razu.
No, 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 no.
I uwaga, piasek, czysto.
Gdzie my teraz jesteśmy, ty? Bo ja nie ogarniam tego.
Tu skręcamy w lewo i idziemy za... Jakby omijamy w ten sposób kilka tych, tych, no, mijanek. I teraz mi powiedz, czy R sześć ruszaby dużo szybciej spod świateł? Czy jest naprawdę...
Czy co?
Czy R sześć ruszaby dużo szybciej spod świateł, czy jest też taka różnica?
No, powiem ci, że na początku na pewno by... Na początku ci pójdzie e, praktycznie tak samo. Bo R sześć mają słaby dół. Ja z R sześć, ja z R sześć na początku wygrywam tam do jakiejś tam prędkości sto siedemdziesiąt.
No prawda jest taka, że nie wiem, przy stu dwudziestu mnie złapała, a w ilu sytuacjach faktycznie spod świateł się rozpędzasz do stu dwudziestu, tak o.
No.
Dołóż do tego, że teraz mam luźny łańcuch i ja po prostu wcisnąłem sobie gaz, puściłem sprzęgło i, i, i poszedłem, co nie? No jakby...
A sprzedajesz tą C B R-kę, czy nie?
Tak, tak ogólnie to jest, wiesz, tak do miasta, albo że tak sobie pojeździć, wiesz, na co dzień, to jest zajebisty motocykl. Sprzedaję, ale sprzedaję nie dlatego, że, tak jak już mówiłem, że coś mi w tym motocyklu nie pasuje, tylko dlatego, że mam w miarę wysoką dziewczynę. Tak, no trochę się niezbyt jeździ w dwie osoby na tej C B R C.
No, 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 no.
W miarę wysoko, no wiesz, no metr siedemdziesiąt z małym hakiem, no ale, ale no to i tak na ten zadówek tutaj z tyłu to jest dużo.
No nie wiem, musiałbym ją zobaczyć, wiesz?
Widziałeś ją.
Ale jak ona tu siedzi na tym, to nie widziałem.
Co tam, Ania?
Ani ciepło.
Ciepło ci? A nie, no serio?
O, a czemu nie?
Myślałem, że mi tu będziesz narzekać, że ci zimno jest.
No widzisz?
Kamizelka zdziała cuda.
Ile taka kamizelka kosztuje swoją drogą?
sześćset złotych?
Ile?
sześćset złotych? sześćset pięćdziesiąt? Jakoś tak.
To by się zaopatrzyć. O, na spokojnie, teraz to akurat nie potrzeba już, bo lato idzie.
No, ale wiesz, takie wieczorami to się przyda czasami. Albo z rana, no.
W sumie. A ile, ile ci tam bateria starcza?
Bateria w tej kamizelce?
No.
To powerbanka podpinasz, zależy jakiego masz dużego powerbanka.
Aha, no to git. No ile, jakiego masz powerbanka?
dwadzieścia tysięcy?
Na ile ci starcza?
Trzy godziny z hakiem? To dużo bierze.
Plus.
Ale na tym maksymalnym grzaniu, nie? Bo ona ma teraz... Gdzie jest ta lampeczka czerwona?
Ale misiu kolorowy, a ładowarka w motocyklu załatwia sprawę?
Yy, też załatwia, no. No ma czerwone, na tym na, największym grzaniu, no to yy, wiesz, trzy i pół godziny da radę. O matko, my tu będziemy stać nie wiadomo ile znowu.
Same przebudowy.
Wiesz, jest droga bez mijanek, ale znowu przez las jakiś. I taki naprawdę las, las.
Ej nie, no omijałem to i nie było aż takiego lasu, jak jechałem do ciebie.
A jak którędy jechałeś?
Kurde, myśmy tam gdzieś koło tego ronda, jak na autostradę wjeżdżasz, tam gdzieś w droga w lewo była. Jakoś dziwnie mnie to tam poprowadziło, ale poprowadziło. Nie wiem, nie powiem ci, bo, bo sam na nawigacji jechałem i nie wiem.
No bo ja znam drogę przez Konopiska i tam typowo, wiesz, las.
No.
I jeszcze nie lubię tam jeździć, bo tam mi zawsze sarny skaczą. Tam motocyklem do dziesięciu na godzinę zwalniam i ledwo co jadę.
Aha.
Nie, nie, bardzo mam fobię przed takimi miejscami już.
<laughs>
A jaki motocykl byś teraz chciał kupić?
Wiesz co, myślałem nad fazerką osiemset.
Taki turystyk, wiesz?
Turyst, to jest naked z owiewką.
No.
Ma taki lekko sportowy pazurek, że nie wygląda jak taki, wiesz, turystyk obładowany kuframi i tak dalej, tylko jak normalny motocykl, a siedzi się trochę wyżej i tak w miarę wygodnie. I kierownica jest szersza.
A z którego roku to chcesz?
Wiesz co, możliwie z jakiegoś najnowszego, no, trzynasty to jest takie, nie chciałbym schodzić niżej.
No, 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 no.
Tylko że one też nie wychodziły jakoś długo.
A nie chciałbyś M T K jakiegoś?
M T K?
No.
Może i bym chciał, ale te tracery mi się jakoś nie bardzo podobają, a Nakeda nie bardzo chcę.
Ducati Multistradę sobie kup.
Krzysiu, o jakim budżecie mówimy, no?
<laughs>
Ja jeszcze samochód muszę kupić teraz.
Chciałbym się tym przejechać, kurde.
Jakiś sensowny.
Fajna to droga będzie, jak to skończą tu.
Ja ogólnie jak byłem młodszy, to myślałem, że mając trzy tysiące na miesiąc, to można kupić wszystko, co tylko się chce.
<laughs> Też tak myślałem. O, zielone mamy.
Jak zacząłem zarabiać trzy klocki, to myślałem, że jak masz szóstkę, siódemkę na miesiąc, to możesz kupić wszystko, co chcesz. Potem myślałem, że jak miałbyś dychę na miesiąc, to już kurwa na pewno wszystko kupisz.
<laughs> Musisz oszczędzać. Matko, co to tu ma być, ty?
Musimy chyba zjechać.
Na którą stronę?
Tu jest wysoki... Właśnie nie wiem, bo tu jest wysoki krawężnik. A nie wiem, jak tu się jedzie, którędy. Teoretycznie lewą, bo tamten samochód też w lewo jedzie. A było zielone?
Zielone było, no.
O, dwie kreski. Dwie kreski oznaczają głupoty. Nie, czy jedna kreska oznacza głupoty?
A mi starczy. Jak tu jest zimno teraz, nie?
O, jest, jest.
A ja mam bieliznę chłodzącą.
Chłodzącą?
Mam.
Chłodzącą.
<laughs> Ale pizga! Ja pierdolę, przecież tu jest z pięć stopni mniej.
Jeszcze lepszą, jeszcze lepszą rzecz ci powiem, bo generalnie kominiarkę też mam chłodzącą.
Aha, no super, zajebiście.
Człowiek mrożonka. Czekaj, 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 bo tam coś stoi przy drodze po prawej.
A no, coś tam jest.
I to jest chyba komisariat swoją drogą.
No nie pierdol.
Przestań, nie zmierzyli cię przecież.
No, to chyba wolicie.
Policja, no. Ja ogólnie odkąd, odkąd zacząłem zbierać mandaty, to mi się taki radar odpalił na policję. To nie jest...
Oni przy, przy alkoholach stoją.
<laughs> To nie policja, okej.
<laughs>
Nie, kur...
Ale, ale mi się taki radar odpalił na policję, że jak widzę podejrzany samochód, to od razu wiesz, pierwsze co to... Ale to był komisariat, gdzie jest ten komisariat?
Ale jakby to policja pod tych alkoholach stała, to bym je chyba, nie wiem.
No przecież mogą służyć pod alkoholami.
No wiem, ale to śmiesznie wygląda.
Kurwa! Uwaga, jeż!
Wow, ja pierdykam! Ale unika zrobiłeś ładnego.
I jeszcze z jedną ręką, po drugiej nie zdążyłem dołożyć.
No, to moment. <laughs> Sarna tam była.
Była?
No. Ja to pierd... szybciej nie jadę.
Nie, nie ma sensu.
Można je trochę przegonić.
Weź, bo jak one słyszą silnik, to wylatują właśnie.
Ja pierdzielę, zimno jest.
Zimno, nie?
No.
Nie oślepiam cię?
Nie. A ja twoją, moją tablicą?
Jak włączę długie, to nie.
<laughs> Jedzie za nami auto, czy mi się wydaje?
Nawet dwa.
O!
Za sześć godzin rozpoczynam pracę. W sumie za pięć czterdzieści pięć.
Zajebiście!
Jak ty się wyśpisz, to ja nie wiem.
Ja się nie wysypiam, ja w ogóle nie śpię. Ja jeszcze muszę grafik napisać na ten tydzień.
<laughs>
Bo nie zdążyłem dzisiaj. A tu mam wspomnienia z tym Orlenem z ostatnich tygodni.
Tu żeśmy się też widzieli, nie? Zawsze.
Nie, nie, nie. Mam takie wspomnienia jeszcze, żeby przyjechaliśmy tutaj z kolegą, co nie? Jechaliśmy tutaj do, do Herb i to był wtedy, co była ta feta tego, Rakowa, co nie?
No.
Więc yy, no generalnie ludzie tutaj potem, wiesz, po tej fecie przyjechali pociągiem, wszyscy się zbiegli na tą stację jeszcze po browara. A my odwoziliśmy jedną pracownicę, taką, nie wiem, no młodszą, co nie? Do domu, bo nie ma jak wrócić. No i tak sobie jedziemy, zajeżdżamy na stację, mówię, jakaś fajna beta stoi. Ja, Michał bez namysłu, mówi, to wjeżdżamy. I my tu zajechaliśmy na tą stację, a taki najbardziej najebany ze wszystkich krzyczy: patrzcie, czarna beta na chorzowskich blachach, bojówka przyjechała, napierdamy ich!
<laughs>
Cała wiocha się nagle zleciała z jakimiś butelkami po piwie, wiesz, tak dalej, co nie?
No.
A my w tym samochodzie i podchodzi ten gościu, wali w szybę. Co wy kurwa? I zaczyna się drzeć. A ta nasza pracownica, ta młodsza, którą wieźliśmy, wychyla się i mówi tak, tato?
<laughs>
Zuzia, co, Zuzia, co ty z nimi robisz? Tato, to są moi pracodawcy.
O.
A on tak, a! No jego kolega najbardziej, naj, jakby prawa ręka, a, to ja w takim razie Marek jestem. I wkłada nam ręce do samochodu, wita się z nami, co nie? A tamten mówi, jak któryś z was położy łapę na mojej małej córce. A ten Michał, panie, wie pan ile kosztuje utrzymanie tego? My tego nie chcemy, my to właśnie do domu odwozimy.
Takie rzeczy tylko w herbach.